Witam serdecznie, nazywam się Michał Domaszewski, jestem lekarzem rodzinnym, który, jak wiecie, od wielu miesięcy zajmuje się tematyką COVID-19. Rozwikłam dzisiaj parę argumentów antyszczepionkowych. Cała seria polega na tym, że będziemy te argumenty sobie tutaj rozkładać na czynniki pierwsze i na nie odpowiadać. Dzisiaj dwa popularne argumenty. Zaczniemy od mojego ulubionego. Moi drodzy, episkopat stwierdził, że nie możemy się szczepić ze względu na to, że w procesie szczepień, powstawania tych szczepień były używane płody z aborcji. Po pierwsze, moralnie do użytku szczepionki dopuścił już papież Franciszek, który stwierdził, że korzyści ze szczepień jest więcej niż potencjalnego ryzyka. Czyli jest po chrześcijańsku się zaszczepić. I to jest najważniejsze. Papież ma tutaj całkowitą rację. Drugi argument, kontrargument do tego jest taki, że na podstawie tych linii komórkowych, które są klonami abortowanych płodów faktycznie, powstają również takie leki jak ibuprofen, paracetamol, leki na choroby żołądka, na uczulenie. Czy my w takim razie mamy czekać na decyzję episkopatu, czy można tych leków używać, czy może od razu przestać leczyć pacjentów i wrócić do średniowiecza? Uważam, że to, że lek powstaje dzięki klonom komórek abortowanych płodów, jest korzystny dla nas wszystkich, co nie oznacza, że części zamordowanych dzieci pływają w szczepionkach, żebyśmy dobrze się tutaj zrozumieli. Dlatego moralnie dopuszczam ja, absolutnie, moi drodzy, te szczepionki do użytku. Nikt nie zabijał dzieci po to, żeby eksperymentować ze szczepieniami na COVID. Są to komórki, które pochodzą z płodów, które zostały niestety uśmiercone wiele lat temu i nie celem eksperymentów medycznych, tylko dlatego, że były to przyczyny medyczne stojące za tymi aborcjami. I tyle. Kolejny argument, który często pada, jest to, że szczepienia to jest eksperyment i w sumie strasznie szybko powstały i krótko i tak dalej. Dlaczego umieszczam te dwa argumenty tuż obok siebie? Ten argument o martwych płodach i o eksperymencie. Dlatego, że wydaje mi się, że filozofia jest tutaj podobna. Moi drodzy, eksperyment medyczny, który przeszedł 3 fazy badań klinicznych i obecnie jest w czwartej. Przypominam, że w czwartej fazie badań klinicznych jest mnóstwo leków, które jest na rynku od lat.
Pierwsza, druga, trzecia faza. Brałem osobiście udział w badaniach klinicznych nad lekami. Trzecia faza to jest taka faza, w której chętne osoby <clears throat> rzeczywiście na sobie eksperymentują z danym preparatem. Szczepionki na COVID przeszły tę fazę. Jeśli chodzi o inne argumenty antyszczepionkowe, analizuję je w pozostałych filmach. Zachęcam do tego, żeby je oglądać. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się.